Dzień dobry, Rita Schulz, Capital dwadzieścia cztery T V. Miło mi e, powitać Państwa na rozmowie z wybitną menedżerką, założycielką Betametu. Beata Drzazga jest ze mną dzisiaj.
Witam serdecznie.
E, chciałabym porozmawiać dzisiaj z Tobą o wyzwaniach współczesnych menedżerów. E, czasy nie są łatwe, zresztą nigdy chyba nie były łatwe, tak? Dla biznesu zawsze, jak jest spokój,
W zarządzaniu nie ma nigdzie łatwo.
tak, nie ma spokoju, musi się coś dziać, żeby, żeby biznes się rozwijał.
Nie, tak.
Mm, powiedz mi, jakie Twoim zdaniem są największe wyzwania obecnie dla e, menedżerów właśnie w tym mm, dynamicznym e, okresie e, zmieniających się czasów?
Ja zawsze podkreślam, żeby patrzeć się na zmiany. To już kilka razy się powtarzało, a ludzie, którzy zaczynają, zacząć trzeba od tego, którzy zaczynają działalność gospodarczą, dobrze, żeby wiedzieli, bo my kiedyś aż tak tego żeśmy nie, nie obserwowali, dopiero na sobie to odczułam, żeby się nastawić, że będą zmiany i że to jest normalna część, tak, działalności, to jest normalna część życia, tak, że się wciąż coś zmienia. I zacząć trzeba od tego, że się nastawiamy na zmiany, doświadczamy tego, czego teraz akurat w tych czasach jest najlepszy przykład, prawda, bo, bo mamy po kolei i pandemię, i wojnę, i wojny w sumie teraz już dwie, i inflację, wszystko, co można, prawie wszystko, co można doświadczyć. I menadżer tutaj musi naprawdę dobrze się, mówimy o, o menadżerze jako o osobach prowadzących firmy, musi dobrze się nagłówkować, umieć sobie tych ludzi zjednać ze sobą, żeby tworzyć naprawdę wspaniały zespół, gdzie można robić burzę mózgu, gdzie można liczyć na tych ludzi, że też będą podawać jakieś pomysły i wspólnie razem realizować tak, żeby firma przetrwała i żeby nie bać się też tych zmian, bo tak naprawdę trzeba patrzeć wciąż na strategię, na przyszłość firmy. I menadżerowie oprócz tego, że zmagają się ze zmianami, to dodatkowo jeszcze mówimy o tym, jakich ludzi zatrudniać, jakich ludzi mamy teraz na rynku i lub tych, których już mamy w firmie. Największym szczęściem jest to, jeżeli w firmie pracownik wzrasta, rozwija się, rozwija swoje skrzydła i, i wchodzi na wyższe szczeble. On dokładnie zna firmę, on dokładnie zna szefa, on dokładnie wie, jak razem wspólnie szliśmy przez lata.
No jak te procesy wszystkie działają.
Oczywiście, co razem wspólnie wypracowaliśmy, co dawało efekty, czego unikać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc są to najwspanialsze, najcenniejsze osoby, które jeszcze w dodatku się utożsamiają z firmą, którzy są lojalni.
To jest największy skarb. Jeżeli oczywiście jak się rozwijamy, to musimy dobrać sobie kolejne osoby. No nie ma tak, żeby po prostu, jeżeli prężnie się firma rozwija, żeby wystarczyło tylko tych osób, które są. I a propos odpowiedzi, to menedżerowie zmagają się z tym, czy są na rynku takie osoby, które nie tylko chcą pracować online, żeby były elastyczne i żeby to były osoby, które są przygotowane też na rynek taki, gdzie mamy te wszystkie nowe technologie, gdzie wchodzi sztuczna inteligencja, tak? Te osoby po pierwsze muszą być dobrze wykształcone, znać nowości, lubić nowości. Te osoby muszą lubić też ciągły rozwój i nastawić się na, na nowości cały czas, tak? I ludzi, których mamy też w, w biurach, w pracy, należy szkolić, no bo oni też muszą się rozwijać. I często menedżerowie, jak rozmawiamy w kuluarach, mówią, że wiesz, Beata, bo sztuką jest to, żeby ludzie też chcieli, bo ludzie też muszą czuć, że chcą się uczyć, chcą zdobywać nową wiedzę i to jest najważniejsze, bo w zarządzaniu też jest ważne nie tylko to, że wchodzimy z nową technologią, ale też to, że my mamy te nowe technologie w strategiach teraz w zarządzaniu. I to wszystko jest bardzo, bardzo ważne i takim wyzwaniem porządnym dla tych menadżerów.
Czy trudno jest um, przekonać, nauczyć, związać pracowników na tyle, żeby czuli się częścią firmy? Bo myślę, że to jest bardzo istotne. Zresztą ty to bardzo dobrze czujesz też, że pracownik najważniejsze, żeby był częścią firmy. Czy to jest bardzo trudne, żeby budować takie zespoły?
To zależy, dla kogo to jest trudne. Dla osób, którzy są szefami, mają swoją firmę, a są introwertyczni, są osobami, które mają starą szkołę i oni uważają, że to powinno być tak, że on wyznacza tylko tą drogę i w ogóle nie ma tutaj żadnych pól manewru i, i tak ma być, jak ta osoba chce. I uważa, że to jest pracownik i ma wykonać zadanie. Nie tędy jest droga. To jest człowiek przede wszystkim. Nie mówimy o tym, że to jest pracownik. Tak, to jest pracownik, ale właśnie nasz człowiek, który, który przyjął się po to do pracy, że chce oddać swoje siły, serce i, i swoje pomysły, tak? Więc bardzo ważne jest to, jakim my jesteśmy człowiekiem i, lub jeszcze dodatkowo, jak ktoś już wie, że jest osobą może introwertyczną, ale żeby próbował y, właśnie podejść do, do, do pracownika w ten sposób, że ta osoba chce dla niego dobrze, że wspólnie tworzą, bo jedna osoba, choćby nie wiem jaki był właściciel, nie stworzy firmy sam, tylko z pracownikami. Więc bardzo jest ważne, żeby otworzyć się na to, że właśnie teraz na przykład jest E S G i wszyscy wiedzą, że przy E S G zwraca się uwagę na to, co ja mówiłam już dwadzieścia cztery lata temu, że przede wszystkim człowiek, Co my możemy zrobić jako pracodawcy dla nich, jakie niespodzianki, jak ich motywować, bo motywacji jest tysiące, o których uczyli i, i kto gdzieś tam się stara jeden z drugim być lepszy, ale tak naprawdę my możemy swoje rzeczy wprowadzać, tak, co my dla tego pracownika robimy szczerze. Pracownik zawsze odczuje, czy pewne pomysły, które mamy, nie tylko, że no, ta służba zdrowia dla nich i tak dalej, to jest bardzo cenne, ważne, te chodzenie na siłownię i tak dalej, no wszystkie możliwe rzeczy, które można dać, ale jeszcze właśnie podejście. Podejście takie, jak my rozmawiamy z tym pracownikiem, jak zwracamy mu uwagę, jak się razem wspólnie zastanawiamy nad czymś, to jest bardzo ważne, taka atmosfera w pracy. Jak zatrudniamy kolejne osoby, żeby w danym dziale pasowały i żeby im się fajnie pracowało. To jest bardzo istotne. Istotne jest to, czy ten pracownik ma też do nas dojście, żeby czasem zamienił też z nami, z, z, z nami jakieś zdania, nawet jak pracuje coraz niżej, prawda? To jest bardzo ważne i istotne.
Pracujesz w takiej branży, związałaś się z taką branżą, em, która, no nie ukrywajmy się, ta, to środowisko lekarskie, pielęgniarskie, opieki, no te zespoły jednak się starzeją. E, brakuje nowych, e, młodych kadr. Dużo się mówi na przykład, że właśnie brakuje pielęgniarek.
Mhm.
Pielęgniarzy zaczęto namawiać mm, panów do tego, żeby, żeby do tego zawodu dołączyli. E, jak to jest właśnie z tymi, z, to, z tą młodzieżą, z tą młodą, jak nimi się zarządza?
Panowie zawsze byli. Nie była to oczywiście większa grupa jest kobiet, tak? Ale panowie zawsze byli, nawet ja miałam w szkole z jednego czy dwóch chłopaków. Dużo panów idzie też do szkół ratowników, jako ratownik medyczny, ale no oczywiście, że mówi się to już przez lata i to duże i długie, <laughs> że jest coraz mniej w zawodzie i specjalistów, lekarzy w danych dziedzinach, geriatrzy i inni jeszcze, i tak jak tu mówisz, pielęgniarki.
Medycznych?
I na szczęście teraz coraz więcej idzie pań do tego zawodu, ale absolutnie to jest nieporównywalna skala do osób, które teraz będą odchodzić i odchodzą już na emerytury. Jest z tym duży problem, dlatego że my możemy się wszyscy rozwijać, możemy wymyślać nawet z Ministerstwem Zdrowia, z Narodowym Funduszem Zdrowia, tak, jak, jak tutaj reaktywować tą służbę zdrowia, jak, jakie nowości wprowadzać, no ale jak nie będziemy mieli rąk do pracy, to będzie ciężko. Dlatego sama wiem, jak wykładam dla, dla pielęgniarek i rozmawiam, no to jest garstka tych osób, tak, dwadzieścia osób, trzydzieści osób. I to jest bardzo, bardzo mało na to, jak to kiedyś było tak dużo szkół i tak dużo osób kończyło te licea na przykład, czy, czy studium medyczne. Mam nadzieję, że to pójdzie w dobrym kierunku, bo jeżeli będą większe wypłaty dla służby zdrowia, bo to też o to chodzi, To pojawią się osoby chętne do tego zawodu, dlatego że do tego zawodu są osoby, które czują taką pasję, chęć pomagania, empatię. Jest dużo osób do tego chętnych, ale patrzą na pewno na to, jaką mają wizję życia, tak? Jaką mają wizję później.
No, to jest też ciężka praca.
No, a dwa, też ciężka nauka, to nie jest też y, coś takiego, że, że łatwo przychodzi. To jest ciężka praca, dużo specjalistycznej nauki i takiej naprawdę poświęcenia się i, i to, żeby czuć, że chcesz służyć człowiekowi w taki piękny sposób, bo się pochylasz nad nim. Więc nie jest to na pewno łatwe.
Wielokrotnie rozmawiałyśmy o, o tym właśnie, jak zatrudniasz pracowników, jesteś bardzo empatyczną osobą i szukasz również podobnych sobie pracowników, żeby mieć zaufanie do nich, że wykonują swoją pracę zgodnie z, z, z twoimi standardami. Ale chciałam wrócić do innego tematu. Otóż, no, ty, ty jako właścicielka firmy, właścicielka, menedżerka, zup- już współwłaścicielka, tak.
Już teraz współwłaścicielka, a właścicielka innych, to masz rację. <laughs>
Chodzi mi o to, że zupełnie jesteś w innej sytuacji niż menedżerowie zatrudniani na etaty.
No tak.
Ich odpowiedzialność tak naprawdę jest dużo, można powiedzieć, mniejsza w porównaniu z odpowiedzialnością właściciela. I czasem myślę, że stawianie na równi właścicieli z wynajętymi menedżerami to też nie jest do końca to, bo tamci mogą zabrać zabawki i wyjść, a ty nie masz wyjścia, tak? Ty możesz co najwyżej zamknąć firmę, ale to by było ze szkodą dla ciebie i pracowników.
Tak, to prawda, to prawda. I ogólnie właściciel, tak.
Jak ty to odczu- jak odczuwasz to, jak przyglądasz, rozmawiasz, bierzesz udział w wielu spotkaniach, jesteś członkiem wielu organizacji. Jak widzisz tę odpowiedzialność ciążącą właśnie na, na właścicielach i to, że czy oni chcą zarządzać tymi firmami, czy wolą jednak wynajmować menedżerów?
W większości chcą zarządzać, dlatego że jak otwierasz firmę, to ty czujesz tą pasję, ty masz chęć tworzenia. Każdy, kto otwiera firmę, ma chęć tworzenia, stworzenia, zmierzenia się z tym wszystkim, co nie znaczy, że nie są też wspaniali menadżerowie, którzy, którzy są prezesami też w firmach, ale łatwiej jest być prezesem i właścicielem pod kątem też takim pilnowania tego, a może nawet nie chodzi o pilnowanie, czucia wciąż, że masz rękę na pulsie i widzisz, czy, czy masz więcej teraz dać jakichś wysiłków, że coś się dzieje, kiedy jakaś kontrola jest, co się dzieje, jak firma w którym kierunku idzie, czy to, co sobie wyznaczyliśmy, to tak jest, jak jest finansowo i tak dalej, i tak dalej. Tak to można by było godzinami o tym mówić, ale widzę, że rzeczywiście ludzie wolą być właścicielami i pracować operacyjnie też, niż zostawiać tak to sobie, że nie wiadomo też, na kogo się trafi, tak jak, jakiego się ma menadżera.
A jak współcześnie radzicie sobie jako właśnie menedżerowie, założyciele firm z takim parciem na innowacje, z Z tym, żeby wszystko było super nowoczesne. Obserwuje się też firmy, patrzy się na to, jak one są nowoczesne i czy idą w tym duchu właśnie najnowszych technologii.
Ja się uśmiecham, dlatego że ja nie patrzę na to, że trzeba, tylko zawsze byłam za jakością. Jak otwierałam firmę, to już myślałam o tym, jaką jakość można dać w usłudze właśnie, jak można do tego pacjenta podchodzić. Kawa, herbata, jak go można pięknie przyjmować, słowa, atmosfera. To są nowości, innowacje, gdzie każdy wtedy mówi, jak mogą być innowacje, wiesz, w zarządzaniu ludźmi, innowacje. Przecież innowacje się kojarzyły z taśmą produkcyjną i masz technologię, tak? To, to są nowości.
I, i wstawiasz robota.
<laughs> I to są nowości. A to tak nie jest, dlatego że właśnie to traktowanie inaczej pracownika, to, to jak możesz pacjenta, akurat w mojej dziedzinie, to te innowacje zawsze były dla mnie, wprowadzałam je szybciej, czy I S O, którego wcale nikt nie wymagał. Ja już chciałam I S O, I S O jakości, I S O tych wszystkich danych, informacji, więc my mieliśmy to już pierwsze. Gdzie czasem pracownicy mówili, no ale po co to nam? A ja widziałam, że dzięki temu jest to wszystko poukładane, widzimy, gdzie może coś jeszcze poprawić. A co do innowacji, takie jak teraz jeszcze wchodzą, tak, technologicznych dalej i, i sztuczna inteligencja, od tego nikt nie ma odwrotu. Bardzo dobrze, że firma potrafi widzieć to szybciej i w to wchodzić, bo czy się jej chce, czy nie, to i tak będzie musiała do tego świata się zbliżyć, a lepiej chyba jak wcześniej to pozna, tak jak ja do niektórych osób mówię, ja wcale nie chciałam Instagrama czy Facebooka, jakoś wiesz, to dla mnie było, no po co, ja, ja nie muszę o sobie tam gdzieś mówić. Ale jak przekonałam się, e, otwierając ten Instagram, że ja jestem tam, bo zaczynam znać coś nowego. Mi chodziło też tylko o to, że nie cofamy się.
Mhm.
Popatrzcie, jak starsze osoby na przykład nie potrafią czasem, nie potrafią pisać es em esów, ale po co? Tam telefon nam taki nowoczesny, wystarczy, że będę dzwonił. Błąd, bo dzięki temu poznajesz, gdzie co się już dotyka, nie tylko naciska. I tak samo nieraz rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy nie mają tych nawet Facebooków, Instagramów czy TikToków i mówię, słuchajcie, po to tylko spróbujcie, obiecajcie mi, <laughs> ja ich zachęcam, żeby się nie cofać z różnymi, co to jest, to jest, to jest, to już jest przeżytek, tak?
Że spróbujecie.
Bo jest tak dużo nowych rzeczy się pojawia, że właśnie musimy po prostu znać się na tym, żeby się nie cofać. No i nie mówiąc, ja mówię teraz o, o sobie, ale mówiąc teraz o firmach, to czym szybciej firma będzie lubiła te nowości, wejdzie, to będzie mogła łatwiej się dostosowywać, bo w tych nowościach znów się inne jeszcze nowe rzeczy dzieją. Więc jeśli tych podstaw się nie sprawdzi, no to ciężko będzie, żeby potem wyróżniać się, dwa, być dobrym i, i tą jakością i wyprzedzać konkurencję.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Moim gościem była Beata Drzazga, Rita Schulz, Capital dwadzieścia cztery T V.
Dziękuję.